Siemanko, siemanko, ja jestem Vertez, aka Oskar, ze mną jest L J w teamie.
A, witam!
Drugi team reprezentuje Michael. Kim jest Michael?
Michael, Ma Michael Purpose.
Michael Purpose.
Hello. <laughs>
<laughs> Tak, mamy Purposa w ekipie, ekipa się powiększa, jesteś Świątek oczywiście.
Halo, halo.
I tu Hunter na dole się ustawił, bo ciągle mu grę crashowało.
Tak, jestem i ja.
Tak, tak, i nie możesz przez to nagrywać. Ale lecimy. Tutaj, jak pamiętacie, w ostatnim odcinku e- ekipa aktualna Tatusiów miała wielkie problemy z nami. Także mają wsparcie.
Będzie miała jeszcze większe. <laughs>
<laughs> Także tak, dobra.
Nie, za każdym
Co ja robię?
Ha, halo, pi, pi.
razem jak ty mówisz, to Purposowi mi się lampka zaświeca, nie?
Halo?
Także...
A tutaj dwa, dwa normalnie babaski spierniczają.
Halo! No!
Dobra, to ja sobie w takim razie tu będę.
Dziecko poszło, nie?
Ja się zajmuję zakrywaniem tych wszystkich główien y, elektrycznych.
Bry?
E, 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 właśnie, właśnie, Purpose, bez łapania gramy.
Dobra, okej.
Tak, to, tak, taka tutaj była zasada, bo jak, jak robiliśmy na łapanki, to w, w ogóle ekipa dzieciaków nigdy nie mogła wygrać.
Nie, nie łapa.
Zakleję i wszystkie kontakty.
To było chamskie.
Kto ma?
Zaklejam wszystkie kontakty.
A, a ja pilnuję dzieciów.
Dobrze, dobrze.
To pilnuj dziecko.
No chyba mnie pilnujesz.
No, no właśnie pilnuję Verteza, bo nie wiem, gdzie jest drugi, drugi dziecko.
Okej. No spoko. A witam.
Halo. O, no, halo, głupi nóż.
Widzę cień dziecka, drugi jest na tym. Wow! Ludzie, ej, wiecie co?
Aż ty, cholero!
Co?
To mnie przypilnowałeś?
Halo.
Nie zdążyłem chwycić!
Aż telewizor wystrzeliło.
A, a gdzie jest ten, ten drugi yy, huntel?
Ej, ja, ja byłem na...
L J, jak sobie radzisz? O, cię tutaj w kampie nie ma, dobra.
Ja wam powiem tak, jestem na dole i widziałem gościa na górze, który... Który se chodził. O, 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 tu, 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 tu.
Czemu u góry?
Na górze jest tutaj gdzieś. Nie, a tu był, dobra, tu się ustawił.
Co?
Jestem pod mapą i patrzę, gdzie on chodzi. Bo, bo też mnie to zainteresowało.
Gdzie on jest? Halo.
Czekaj, no ja właśnie nie wiem. Na górze nie, na górze, na górze był, jest zwęglony, no czy no, murzynek Vertez. A, a, ale nie wiem, gdzie jest.
Trzeba patrzeć w dwór jeszcze.
O, znalazłem.
A czemu?
Ale nie wiem, gdzie jest El...
Co?
O!
Zajebioza. To zajebiste szanse mamy? No.
Czemu nie...
Super.
Ale nieważne.
Super, tak, ja, ja, o.
No, będzie dobrze.
Super partia!
Co to?
<laughs>
E, e.
Ale ty jak mi dziwnie ekran za...
Ło! Co tu się...
What the fuck? Ty, ciemny ekran mam. What the fuck?
Ty, czemu masz tyle tatusiów?
Co?
Co?
Co tu się odegrało?
Co? Co?
Co, co, co?
No, czterech ojców jest. <laughs>
What?
Który z...
Co jest? Dlaczego tak?
Przyszedł oj... Przyszedł ojciec z ławki rezerwowych jeszcze dodatkowo.
Ale co, że jestem sam teraz, czy co?
Tak, nie wrzuciło mnie do tych, do dzieciaków.
Seriously?
Jest.
LOL.
Czterech ojców, czy was popierdli?
Ja nie wiem, co się odegrało.
Niby nie, niby w jakim wszechświecie mam to wygrać?
A gdzie on w ogóle poszedł?
Wiesz co, nie...
Właśnie o to chodzi, żebyś nie wygrał.
Gdzieś w, w kratkę do, no, w suficie poszedł, widziałem, ale...
What? A. Dobra.
Ale nie wiem, gdzie to jest, gdzie to wychodzi.
Czyli do kuchni, czyli...
Wiesz co, bo, bo mnie tak zmindfuckowało, że nawet w ogóle nie poszedłem na górę, żeby obserwować, gdzie on jest, no nie?
I to tak wyszło.
Ja zaklejam wszystko, jak zwykle.
Jest tu, jest tu dzieciak z
Nie, on...
Jest, mam go!
nożem!
Gnój pod samochód wlazł!
Idę.
No.
Dobra,
A ja nie gram w
Biorę
zarąbałem mu noża.
to w takim razie, ja z czterema ojcami mam wygrać, porąbało was?
łowoca. Biorę łowoca.
Ej, ale czemu tylko mnie przeniosło i was nie przeniosło tam?
Guziu, dziubu, dziubu, dziubu.
Co, co to się <laughs> odegrało?
Ja sobie po prostu pozwiedzam dom i tyle.
Okej. <laughs> Ale przypał, nie?
Wąchaj smroda.
No to nie jestem w stanie wybra- wygrać, już myślałem, że se ten, że se podejdę do kontaktu, ale tam oczywiście w garażu żadnego kontaktu nie ma, biedny dom, kuźwa.
Masz nożyka. Łap nożyka.
Pieprzony normalnie.
No widzisz, bo ja tutaj zadbałem o bezpieczeństwo mojego kochanego dziecka
Masz. Ciak, ciak,
O czekaj, nie, nie, nie.
L J-a.
ciak, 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 ciak.
Ej, ej weź się wysadź, zobacz, zobaczymy po tym. Wysadź, wysadź to.
No co mnie trzymasz?
No halo, puszczam cię, puszczam cię, no nie krzycz, no.
Kuźwie. Kuźwa.
To nie puszczaj.
<laughs> Się, się zasłonił obrazem.
Ej, dziecko, chodź, chodź, spuszczę cię w kiblu. Chodź, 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 chodź. Wracaj, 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 wracaj.
Żem ja ci się na twarz nie spuścił, kuźwa.
No, no, w, w takim wieku to ty se możesz.
<laughs>
A nie, bo oni zakleili te, a to bez sensu to jest.
E,
To ja nie mam nic do roboty.
Człowieku, L J jak dziecko to jest jak Leonidas, już ma klatę obrośniętą, sześciopak i brodę.
Nie, ja, ja, ja to zrobię inaczej, czekaj, czekaj.
ale chyba mi ktoś połamał nogi, wiesz?
Puść mnie, kuźwa!
Ja cię nie puszczę! Nie puszczę cię, idziesz za mną.
Bo wyjdę z gry zaraz.
Nie, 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 czekaj, czekaj.
Wyjdę z gry.
Ugryź go pitoka!
Czekaj! Ja ci pomagam!
Trzy, dwa, jeden, wychodzę z gry.
Ej, my jesteśmy razem w ekipie, ja ci pomagam!
Raz, dwa, trzy. No.
Czemu się puściłeś? Chodź tutaj.
Halo.
Czy ktoś mi wytłumaczy, dla, dla, dlaczego, dlaczego ja chodzę
Tutaj. Tutaj, chodo.
O,
jakbym, jak wóz z
Aha, to tak to mnie
ja też
węglem?
podoba.
pomogłem.
Tak, kółko mi dasz, ja wiedziałem, kuźwa.
Chodzisz, ponieważ cię ukuł nożem.
O, już kąpiesz się.
O, żeż ty.
Aż to bezczelny.
Aj, zesrała się bida i płacz. No co mnie co chwilę biorą?
Top się!
Kuźwa, czterech ojców, wszyscy mnie macają, no normalnie czuję się jak jakiś gangbangu zasrany,
Top się! Czemu tu jest kółeczko, a kurde?
Czekaj,
no.
Ale ja ułatw...
ja cię złapię! Ja cię złapię!
Y, tatusiu, y, jeden z ojców był częściowo łysy, ale to, to mało ważne.
Żem ja cię kuźwa nie złapał zaraz.
Wyślącie. O, coś się zbiło?
Ja, ja, ja.
Jest, jest, jest.
Nie!
Dobra. Dobra, nie, zobaczmy teraz po rematchu, jak to wygląda, bo, bo jak tak, to będziemy musieli zmieniać inaczej.
Dokonałem prawie, że niemożliwego, bo na chwilę mnie nie, ten.
Dobra, próbujemy,
A ja
<laughs>
uwaga.
tam ci stół rozbiłem w salonie,
Celowe.
I co?
O, jestem
I
kurde.
dzieckiem.
teraz ja jestem ojcem. Co, czterech?
A ja mam czorno.
Jest, jestem dzieckiem.
A, mam czterech dzie... No
A.
A ja jestem też dzieckiem.
super, dobra.
<laughs> Powodzenia.
To, żem se hobby znalazł, kuźwa, zamiast normalnie sklejać se modele samolotów, to ja dzieci robiłem. No i masz, kuźwa, teraz. Nie, ale wiecie co, nie, to ja w takim razie ja se wprowadzam taką zasadę,
No.
Zostaw mnie!
że ja se bierę jednego dzieciaka, a wy się możecie mordować. Ja będę...
<laughs>
<laughs>
Chodź tu, kurna, powiedziałem.
Ja bym to nazwał jakoś tak brzydko, ale nie wiem, nie wiem czy można.
Shit.
Tak.
Wypipasz to jakby co, to my se tylko będziemy sami słyszeli.
Ja nie będę pipkał.
<laughs> To teraz jedna wielka długa pi Hunter jedziesz.
To jest, to jest symulator domu dziecka.
Wiązanka.
O Jezus.
Nie, wiecie co, to, to, to nie, to tak się nie da grać.
Czarny humor.
Mieliśmy grać dwóch na trzech, a ja w tym momencie gramy jeden na czterech, to to...
A to dziwnie, bo tak powinno nas przenosić tak jak zawsze, no nie?
No ale ustawiłeś ten, ten?
Tak, jest alternate.
Yy... No to gdzie, nie wiem. Ja sobie po prostu latam, nawet nie wiem, gdzie wy jesteście, mnie to nie interesuje, ja sobie po prostu chodzę.
To nie, to to zrobimy jeszcze raz pokój po prostu i, i ustawimy normalnie.
Bo to jest, to, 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 no, no, to nie do, nie do wygrania to je, to, to po prostu, no.
No ja to wiem.
Jak to nie do wygrania, jak wygrałeś przed chwilą?
Nie da się was wszystkich.
Tak, bo żeście mnie na chwilę spuścili z oka i mogłem sobie zjeść szybko szkło, no i co z tego?
Kurde.
<laughs>
Gdyby nie to, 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 to nie ma opcji.
W T S, chodź na chwilę, znaczy weź tu mnie zobacz.
Nie, dwójka już nie żyje w ogóle.
Gdzie? No ta, tam, tam na dół, tak.
Fioletowe pacynki pływają w, w tym. W,
Bo ja, ja nie wiem, jak z tego korzystać.
Tutaj
To czekaj, zaraz ci powiem. Ja wejdę na spektatora.
Tu jest brzydki pająk.
Ja bym ci pod coś podpowiedział, wiesz, skoro masz mniejsze szanse, że trzy fioletowe pacynki są w basenie w tym momencie. Jedna też zmarła.
okay. Ale to ja tak wiedziałem. Weather is better, o proszę bardzo.
Gdzieś jest świątek, o widzę świątka i coś o co ci chodzi.
Byłem. Chciałem tam ten, ten, tam ten, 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 ale tak
To czwarty też się musi utopić.
Już too late.
La, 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 la.
Jak to too late?
La, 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 la. Wreszcie mam spokój z tymi bachorami.
Dobra, to ja sobie tak na spokojnie, troszkę inaczej jak
A Halinie, kuźwa, żeby mnie gdzieś zostawiała z tymi zwyrodnialcami, to nie, to pojechała
Gdzie ty jesteś? L J?
Ja jestem na dworze, a ty?
Dobra.
No właśnie wyszedł.
No ja koło ciebie.
Tak? Gdzie?
No bo ja na spektatorze.
Aha, e, to to wywalone w ogóle. Alina, dlaczego mnie zostawiłaś? Widzisz, jak to się skończyło? Mówiłem ci, że jestem psychopatą, nie upilnuję dzieci. O, tym się mogę zająć, siema. Ja bym ci chętnie nogi z dupy powyrywał, no ale co zrobię, no. Chodźcie, kurde, podpalę cię. Ja bym ci wylał tutaj benzynę na ciebie. I tak poszedł po zapalniczkę. Jest tu gdzieś jakaś zapalniczka?
Co świeczki.
Świątek koniecznie też musi być w basenie, pamiętaj.
No właśnie, już nie zdążę, już nie zdążę chyba. Chociaż... Nie, no, nie, nie zdążę już, ale, ale
Ja jeszcze jedna osoba żyje, ja co wy tak długo się opierdzielacie, halo?
No bo ja tak na spokojnie sobie tak tutaj...
nie
o, A je fajnie, ty, jeden selery, drugi selery, o, cztery selery.
Dobra, e, wracamy do menu, ja tutaj zrobię nowy pokój.
Ach.
Teraz to zrobimy lepiej.
To była
Private, create game, ekipa.
life, Kurde, I, I nie, nie gram tak więcej, do widzenia. Teraz ja powinienem się zrajdżować, a nie Hunter, kuźwa.
Dobra, pokój ekipa.
Ekipa.
Dobra.
Dobrze.
Ekipa.
Hasło oczywiście To samo.
Lecimy.
Tak, tak, tak.
Ja teraz straciłem fokusa, już mi teraz nie będzie szło, no już koniec. Dobra passa minęła, no i dupa, no.
Kurde.
Dawaj, damy, damy radę. Teraz powinno nas dobrze mieszać, a jak nie, to
Powinno.
Dzieciaczki.
Słowo kluczowe.
Dawaj do nich.
Łomatko bosko.
Ja znam dziadkiem.
Czekajcie, dzieciak, o, co, co, co ty tu kombinujesz, dzieciaczku, nie wolno.
Ty, ty, ojciec! Weź idź pod... Popodglądaj te kamery, dobra?
Po swojej matce, chłe, chłe, chłe,
Idź, idź popodglądaj te kamery, a nie.
Coś zgłosić, proszę państwa, bo...
Panie. Panie, czy ty znasz tylko basen w tym swoim życiu?
Bo ja chciałem, ja chciałem coś zgłosić ogólnie.
tu, a ja wiem, że to jest tutaj. Ha, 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 ha.
Proszę zostawić dziecko.
Co Zrobisz, powiedz mały, co zrobisz? Dawaj mi ten Dawaj mi ten młotek.
Bzyt! Ale ten, ale chciałem powiedzieć jedno,
Czemu tak
młotkowania,
że w tym domu już chodzę tyle czasu i dalej mnie zastanawia,
No nie to,
No nie, nie, przecież ci puściłem to, no.
dlaczego
Bo to są nowe, super
A bo on żry baterię, no co za luj.
te.
Co za luj?
Drzwi dwu, dwustronne, tak?
Chodź tu, kurde,
Nie wiem dlaczego on to żre.
Tak jest.
Jest dziwny.
No bo, bo, go, mama go tak nauczyła po prostu.
No, no bywa, no matka nie była wychowana i...
No, W tej kuchni normalnie, przecież to burdel, nie kuchnia.
Lewej ten nóż, kurde, spowolni mnie luj rąbany, ale mu nóż zabrałem.
O, idzie sobie, idzie sobie Bierz ten nóż, bierz ten nóż.
Cześć, bo do basenu idzie! Kuźwa, szybko,
Nie łap! Nie!
Szybko, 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 szybko.
No ty, ty dziadu.
Ej, what the hell?
Nie ma, kuźwa!
Ty dziadu.
Ej, bo wyjść nie mogę teraz.
Ja też nie. I, i, i co zrobiłeś?
A witam, Wycieczka.
Noż ty.
I, i co?
Kuźwa, utknąłem z dzieckiem w basenie, ratuj mnie, tu jest jakaś małpa!
<laughs>
Tu pływa jakaś małpa.
Nałóż mu kółeczko!
No dałem mu kółeczka. A, czekaj, bo ma, mówię, małpy po tym.
Proszę się odczepić od
Czemu mu
No dobra.
dziecka. To jest stalking w ogóle.
kółeczko jest cały czas w wodzie? Halo?
Idę na górę, dziecko na mnie nakrzyczało,
Co się stało?
Hashtag twoja matka, hej!
goddammit.
<laughs> Okej.
Ło! Ścisk życia!
To jest stalking.
Masz prezent.
Dlaczego ja się tak pocę non stop?
Kim jest
Nie.
Dzięki!
matka w Who's Your Daddy?
A dupa, zesrała się, bida i płacze.
<laughs>
To jest za trudne.
Sam podłożyłeś się.
Elo?
No bo próbowałem to zabrać, tego się zabrać nie da, kuźwa,
<laughs> Jakie spotkanie.
To się
no.
A gu, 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 gu.
zabiera pierw szklanki, wrzuca do basenu, później się wrzuca dopiero
Ty, on mi
Co się tu
stolik.
zmienia kolory, on mi zmienia kolor pieluchy na czarny.
dzieje z tymi kolorami? Ej, mamy dziecko Murzyna, a tu białego. Co się dzieje?
No właśnie widzę, tak ty czarną pieluchę miał później czarny,
Nie wiem, ja kuźwa idę tak wolno, że ja nie mogę nic zrobić.
Halo!
No?
czarną skórę.
Co się stało z moją kamerą? <laughs> Nie.
Mówiłem kuźwa, że, że...
Co się, co się stanęło?
Ej, bo on idzie z tym, no dobra.
I co? I co?
Halo.
Jajo.
Nawet mi się nie dacie zabić, tak?
Jajo, kuźwa.
L J, zostawiłeś mnie jakoś tak dziwnie w powietrzu i, i dzięki temu mam kamerę zamiast pionowo to poziomo, czy poziomo zamiast
A w dupie cię mam, ty nie żyjesz, to... Zmarłe
Purpose shifta
pionowo.
dzieci głosu nie mają, kuźwa, no.
używaj.
Ja pierdzielę się, o kurwa, się utknąłem, no. No rusz dupę, kuźwa.
No jak ja mam cokolwiek widzieć?
Mmm, ty grubasie zasrany, było żreć tyle tych pierdzielonych hamburgerów, no zgubiłem go, no, on w garażu jest rąbany.
Halo.
Idź szybko, bo ja idę tak wolno, że ja przetrwam do jutra pójdę.
Gu, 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 gu.
Siema.
Co się stało z tym dzieckiem?
Nie, ja nie zobaczę. Ja nie zobaczę, ja nie wiem, gdzie ja jestem w ogóle.
On nie, on je dziwne oksygeny.
Czemu to kuźwa tak długo trwa?
Ej, co, co się stało z tym...
Przecież to pocięcie nożem nie powinno tak długo trwać. Co ty mi nogi upierdzieliłeś, czy co?
No.
No wypierdzielaj mi stąd pajęczaku, bo cię zaraz kuźwa podam na przystawkę.
Czy ty, Hunter, mówisz o dziecku, który wisi głową do dołu?
Nie dawaj mu tapsa. Bo ma...
Nie daję, nie daję.
Dobra.
Piątek, coś ty zrobił, że tak umarłeś tak dziwnie? Zobacz nad basenem.
No ja wiem.
No z żartego.
L, nie, L J mnie trzymał w ręce i mnie tak
Szkło.
Aha.
sfilizowało.
To w powietrzu go tak było?
Ty, złapałem cię! Ty, mogę go złapać i sobie z nim iść, nie?
No i kamera
Aha.
Te, patrz co ja mam w re...
normalnie chodzi.
Patrz co ja mam, patrz co ja mam.
Ej, bo znowu nóż, o ty.
No szkur.
To jest, puść tego w kiblu, kurde.
Weź młotek ze stołu.
Ale gorsze jest to, że kamera normalnie chodzi.
O.
Cześć, bo on tu jest, tu,
Gdzie on jest?
I purpose shifta
tu, tu.
Razem za tobą.
używaj, wtedy biegasz.
W sensie, że za mną w sumie.
No co ty nie powiesz?
O, ty spider.
Już wykorzystałem całego.
Ej, ej, gdzie on jest?
Co?
Tutaj, tutaj, tutaj. Ale ty dziwnie chodzisz.
No bo kuźwa jestem pocięty tym nożem zastranym.
Czemu nie mogę wrócić Erwentem?
Bo się nie da, bo on spada w dół, wiesz?
Bo nie.
Bez sensu.
Kiedy koniec czasu? No wygraliśmy już, kurde, no koniec, halo.
I, i, i. You pet, you pet, you pet. Aaaa, ja chcę umrzeć, dajcie mi umrzeć.
Weź ich podżgaj i ucieknij przed nimi, kurde.
No,
Taki młody, a już myśli samobójcze ma, na co za luj, no.
no widzisz, no nie, nie pozwalają mi, no.
No i o to, i o to chodzi.
Kurde.
Bounce, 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 bounce.
Tak to się robi.
Nie, ja się muszę odegrać, kuźwa.
Dzieci się rozdzieliły i nie wypaliło.
Ja się muszę odegrać, kuźwa, ja się nie da.
Dobra.
Czy, czej, czy będzie normalnie?
L J, czy czym jesteś?
Mam nadzieję, ja jestem ojciec.
Czekaj, chyba dzieckiem, ale mam... O, dobra, jest, chyba się udało, dobra.
Ja dzieckiem. O, o, dobrze, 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 dobrze.
O to chodziło właśnie, o to chodziło.
Super, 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 super.
To nie mamy szansy
Na, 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 na,
A, fuck my life,
panu.
na.
kuźwa.
I bardzo dobrze.
Zesrało się. Na
Czy kupa
Ja idę na dół kontakty zabijać, ja
żarno.
coś, nie?
idę kontakty zabijać, pilnujcie ich.
Dobra, zabijaj kontakty, ja tu patrzę dziecko.
To se zabijaj kontakty, kuźwa, se zabijaj.
Co? Co? O nie, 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 młody człowieku. Nie, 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 nie.
Am nam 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 nam.
Halo, śmieci ktoś je.
A la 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 la.
Oddawaj mnie to.
La la la. E, e, nie
Gdzie on jest?
Jak sobie wolisz.
mogę tu dosięgnąć, kuźwa, nigdzie. No ja pierdzielę, ty, co za, co za, o. Ja se tu wskoczyłem. A tu se też skoczę, nie, nie, tu se nie wskoczę.
Gdzie jest ten drugi?
Siala. O, tu se pójdę.
Dobra.
Kurde. Czy, czy ja...
Ty, no miałem go przed chwilą.
E, e, co mnie łapiesz do ręki?
Co tam się dzieje?
Halo, halo.
Halo, co tam się dzieje?
Oszusty, oszusty.
No zabrał mi widelca i mnie zgubił z oczu. Najgorzej.
<laughs> Okej.
Ale byłeś tu przecież przed chwilą.
No byłem!
Ale już nie ma.
Jak się korzysta z kłódki?
E, blokujesz
E,
E, e, e, halo.
szafki i tak dalej.
tak, szafki.
Proszę mi tak nie robić.
Ale jak się korzysta z
No kuźwa.
Po prostu, po
tego?
E, albo myszką, nie wiem.
prostu klikasz wtedy na szafkę i ona się lokuje.
Ty, bo on tu pije.
No i zajebioza, nie?
No bo L J jest w kuchni.
Gdzie jest ten jeszcze jeden?
W kuchni jest i wpiernicza wszystko, co mu po rękę podejdzie. Macie jakieś tapsy albo cokolwiek?
Gaśnica wystarczy?
Ten z gaśnicą.
<laughs>
Nie, gaśnica nie wystarczy na to.
Jeee!
Co? Halo?
Gaśnicą chciałeś uleczyć dziecko?
Tak.
Ehm, także tak.
Kuźwa, odegrałem się, ludzie, kuźwa.
Ja mówię, że to nie jest gra dla mnie, ja <laughs> nie chcę.
Cholerne, kurna gamonie, czekaj, ja i tam idę do nich, ja wam manto spuszczę zara. Idź ode mnie, ty ośmio, kuźwa. Trójka, gdzie, gdzie?
No gdzie mnie?
Kurna, puść mnie to, ja chciałem krzesło złapać, no.
Głupi ojciec. Nienawidzę tego ojca.
Aż tak?
Tak.
Szanuj, kuźwa, chamie, bo masz tylko jednego.
No i ciul, że mam jednego.
Znaczy, ma, znaczy masz dwóch ogólnie, ale masz jednego.
Czemu ty tutaj
I ciul z tego.
Bo ja wiem, że on idzie, a to a kto, kto to jest?
zablokowałeś śmietnik?
To ten w czapece to jest chyba Hunter.
Co tam jest? Dzień dobry.
Uuu.
Kuntel?
Hunter tu je, tu, ja go poznaję, bo to ma taką czapeczkę taką, to jest taki, taki swager taki, kuźwa.
No ja taki trochę jestem. Dziękuję, dziękuję, dziękuję.
Nie, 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 nie.
Ej.
I idę, kurde, się utopić, bo ja
Proszę mnie zostawić.
Czekaj, czekaj.
nie, ja z wami ojcem nie wytrzymam.
Damn it.
Noż ty.
Te, bo on coś kuźwa z żarno, to to no z żarno. No co za menda.
No wżera no. Wżerak taki z niego.
Masz jakieś kuźwa tapsy? Co on tu ma? Nie, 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 nie.
Sprzedam kilo tapsa za dwa tapsy. Hy.
Widelec mu wziąłem, czekaj, czekaj, bo on spierdziela, spierdziela.
Kurde!
Czekaj, bo on ma mało życia ogólnie, e.
Tak? Czekaj, czekaj, bo ja tutaj się
O!
Hi, hi, hi.
Hehehe.
zapitoliłem troszkę i zgubiłem jednego pana.
Hehehe.
Ja też go zgubiłem. A tu jest, czekaj. Mam go, mam go, mam go, mam go.
Damn it.
Ale mnie nie macie! Hehehe.
Kuźwa, czekaj, bo trochę, trochę podleczyłem go, ale ten, czekaj, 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 idę, idę, idę.
Kuźwa, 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 kuźwa. Co ty, posrało cię, Andrzeju?
Chodź tu, chodź tu, dobra.
Puszczaj! Puszczaj!
Dobra, o, spokojnie,
Gdzie wy, Andrzeje, jesteście?
Puszczaj!
elegancko.
Halo, braciszki?
Puszczaj!
Cholera.
O, bierę to.
Bo tu, tu go widzę, tu go widzę, tu chodzi, o, tu, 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 tu chodzi.
A masło mogę zjeść? O, masz masło.
<clears throat>
Dobra.
Biorę młotka. Niu.
Także tak.
Nie bierzesz, kuźwa. Daj go.
Biorę młotek.
Tak, on...
No dawaj go.
Dobra, dobra. Przepadł jeden, jeden przepadł tutaj.
Daj mi młotek.
Dzięki!
Haha, dwóch przypadło!
Młotek! Młotek, no
Jo.
Ale mówię o tym tutaj tego,
kurna, puść go.
Dawaj młotek.
tego, tego.
No próbuję go puścić, ty nie mogę go puścić. No klikam, no.
No to puść go, no.
No, puściłeś go.
Dawaj młotek.
No.
No klikam, no i co? No patrz.
Ej, czekaj, czekaj, już jest puszczony, już jest puszczony. Nie klikaj w niego.
No jak puszczonego w ręce mam.
Nie, nie.
O, teraz go masz w
Nie, tak, teraz tak.
O, teraz już masz.
ręce.
No.
Puść!
No!
Teraz puść.
Puść mnie!
O, został,
No!
O!
tak, jest, jest teraz.
Kurwa dziadu.
No nie mogę go puścić w ogóle.
Młotkiem nie zrobisz nic w kontakcie
Czemu on młotkiem próbuje?
Nie wiem, ale chcę właśnie złapać ten hammer i nie mogę, kuźwa, no.
raczej.
To nie łap hamera.
Nie ma.
No nie, bo zaraz rozbiję to
Chociaż...
E!
szkło. No szkurna.
E! Nie!
O.
Gdzie jest młotek? Dawaj młotek!
Nie ma.
Dawaj! Młody, wierzymy w ciebie!
A chuja się tam znaczy, ja nie dam rady.
Uważaj. Uważaj, bo fork jest na ziemi. Halo, he, e, e.
O! No nie!
Eee!
No nie no!
No!
No halo, nie!
Mm.
No, no patrz.
Zostawcie naszego brata!
Puść mnie, kurwa,
No patrz. No nie idzie go puścić.
No o ziemię klikaj.
konfidencie jeden!
No klikam o siebie, no patrz.
Ale nie skacz.
Ale to nie skacz!
No, no. E!
Oj, co mnie wy bokiem mnie wywalił?
No!
A ja nic nie chcę mówić, ale trzymasz go tak, żeby... No nieważne.
Mam zaburzenia ruchu!
Jaki kuźwa guzik jest do puszczania tego zasranego bagna?
E Q, E Q, E Q, E Q, E Q.
Powiem tak, mu musiał, musiał się zbagować, bo on niby chodzi. Bo, bo źle go trzyma.
Mam za... O!
No stary, nic nie mogę ten.
O!
Normalnie to kiedyś zawsze działało. Klikałem na ziemię i puszczał.
Mam zaburzenia... O, shit! Spadłem za mapę!
Co?
<laughs> Okej.
Let's go!
Czyli koniec gry.
To czekaj, to ja ci wezmę świeczkę.
Ja go mam w ręce, dobra, to ja go
A, zajebioza.
Jeszcze mój głupi pies.
spróbuję utopić. Jak ty jesteś poza tym, ale ja cię mam w ręce, czyli jak cię utopię...
Wolfram, ja patam!
<laughs> Wolfram.
Czekaj, jak cię utopię...
To on zginie. Powinien. To byłoby śmieszne.
To niech utonie.
Ty nie leci mu, ty! Tlen mu się odbudowuje sam, czaisz to?
Cio! Leci mu, leci mu. Co?
Nie, tlen mu się odbudowuje, stary, on jest niezniszczalny teraz.
Kuźwa.
Masakra.
Terminator.
Stworzyliśmy
Tam moich majtasek
Czekaj, nie ruszaj się, nie ruszaj się,
niezniszczalnego
nie obraz.
nie ruszaj się. Nie ruszaj się, bo chcę go sprawdzić. O, ty faktycznie.
No mówię ci, kuźwa, no.
Nie, no nie ma opcji, bo, bo
<laughs> No.
Nic, nic to w ogóle kurwa.
już dawno powinien umrzeć.
Ja bym to ugrał,
No.
Cicho i tam.
tylko mnie wziął, normalnie mnie wziął, podniósł do góry, normalnie zamajtał mi się.
No i, i czemu mego martwego brata...
Próbowałem ci zabrać ten cholerny młotek, to to jest, kuźwa, zrąbane to wszystko, no.
Czemu mnie martwego nosisz?
No patrz co za wandale.
To tak dla beki.
Jeszcze cię utopili.
Idę jeszcze, i, idę jeszcze po świątkę.
Powinno być tak, że... Ale...
A jeszcze w ogóle się zepsuła kamera i teraz mamy spectata, ale jestem do góry nogami.
Ale patrz, to powinno być tak, wyświetla się grab hammer, no to jak klikam grab hammer, to ten kuźwa grabie
<laughs>
Cicho tam!
dziecko, no i no nie...
Piesy szczekają!
Idź mnie kuźwa z tym telewizorem, normalnie zaraz...
Wolfram!
Wolfra.
<laughs>
Idę the wings.
Dobra, ostatnią rundkę pykniemy.
Nie mam, nie mam siły, nie mam siły. Po prostu nie mam siły.
Ja już mam dość. Stop, please.
Ostatnia runda.
Ja
Mamy to.
Dobra.
Wolfram!
będę, ja będę kudasiaj.
Proszę uspokoić psy.
To twój pies.
Ja wiem, ale mimo wszystko proszę uspokoić psy.
Uspokój pieski, bo krzyczą sobie tak.
Gdzie jest ten? Gdzie jest ty? O, jest, dobra.
Kurwa, nie umiem klikać.
Cześć.
Ja zablokowywuję wszystkie, kurde, te szafki.
To jest.
A gu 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 gu?
Dobra, ja zalepiam wszystkie kontakty.
A pilnujesz tam dzieciaki?
Ja nie pilnuję, ja ko kontakty.
Purpose?
Ja pilnuję jednego, nie wiem którego.
Okej.
Który ma dziewięćdziesiąt siedem i pół stopnia, normalnie powiem wam, że to...
Dobra, pokój jest zalepiony.
Tyryryt, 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 tyryryt.
Kuchnia też.
Elo?
Elo.
Kuźwa!
No kurde, właśnie nie zdążyłem złapać w ostatniej chwili!
No, gdzie?
Ej, nie mnie, nie mnie, nie, nie mnie!
A tu jest! Co za
God
Szwarz. Gdzie on
kutafon.
damn it.
jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Ty, ja jestem do góry nogami teraz, spektatorze.
Ej, jest w garażu, w garażu
What the fuck?
No.
Dobra, widzę.
jest, Vertez jest w garażu.
Cze-
Wow! Wow, jaki spektator dziwny, stary. Ja mam tu świat do góry nogami, ty.
No mówiłem ci, że ja też tak miałem.
Czemu masz kluczyk? Daj mi...
Nie łap mnie!
No, kluczyk mi oddaj. Ja chcę tylko kluczyk.
E,
Ja nic więcej nie potrzebuję.
God damn it.
e, ty nie idzie tego...
Oprócz błękitnego nieba.
Czemu to wychlałeś wszystko?
Nie idzie tak... No bo musiałem się zabić szybko, no.
Okej, dobra.
Jak on tam z życiem ma?
Kuźwa, ty... Nie idzie ogarnąć tego
sto procent, dobra.
sto procent.
spektatora.
Temperatura standardowa dziewięćdziesiąt siedem i pół stopnia.
Nie, nie, nie. Ja, odejdź, odejdź, ja wiem, gdzie on idzie. Ja wiem, gdzie on idzie. On chce moją tę sztuczkę z poprzedniego odcinka wyciągnąć.
Ja nie wiem, czy jestem, kuźwa, na górze, czy na dole.
Eee.
Na wszelki wypadek zalepię, bo mnie kuźwa to się martwi.
Ja pier...
Zalepiej cały salon, cały salon zalepiej, to na pewno.
Ja cały salon zalepiony, człowieku.
Na twoją starą se zalep, kuźwa, no, żeby ci tam też nie digi. Bo ci tam widelca wsadzę, no.
<laughs>
Widelca wsadzisz?
Tam.
Bez sensu.
Kuźwa, no wszystkie dziury zalepiają, no to co ja zrobię?
Dasz mnie kuźwa te pilsy? No, dziękuję.
Bry, dobry dzień, ale nie ma żadnego basenu.
Nie łapiemy!
Halo, gdzie jest? No bo... Czemu mnie tak F P S-y spadają?
O, dobra.
<laughs>
Też w sumie mam pomysł.
Bo przy basenie tak spadają, wiesz?
Nie ma pomysłu.
Mi też spadają na spektatorze, bo to tak jakoś tu jest zrobione, nie wiem. Jest tyle pikseli po prostu wody, że
On się idzie kąpać.
Kuźwa.
wie.
No właśnie widzę, że się idzie kąpać.
Zakręcaj mu wodę.
Jedna osoba więcej, a kuźwa nie ogarnia już w ogóle.
Jezus Maria, ja zaraz wymiotuję po prostu przez tego spektatora, ja się nie ruszam, ała.
Nie, no bez kitu osiem F P S-ów to jest przesada.
A, fuck.
Nie ma.
Dobry den.
Cholera, pilsy się zbugowały.
Dobry den, panie.
Ja zaraz, ja zaraz se monitor obrócę, kuźwa, do góry nogami, bo mi szlak zaraz trafi, no.
<laughs>
Gdzie on jest?
Nie wiem, bo ja jeszcze, ja jeszcze nie ogarniam, gdzie te kratki.
Poszedł gdzieś do salonu z tego, co mi się wydawało. Kuźwa, no nie, ja nie ogarnę na sześciu F P S-ach, gdzie on jest.
No gdzie on?
Halo.
Za bardzo nie daliście mi wyboru, musiałem to zrobić.
Okej.
Basen?
Nie mam pojęcia, gdzie jesteś, nie jestem w stanie cię znaleźć, bo...
Nie, w basenie go nie ma.
bo...
Powiem tak, jeśli się, jeżeli się skupicie, to zobaczycie moje nóżki.
Nie, no ja, ja nic nie zrobię, no.
Tańczące sobie.
Co?
Co?
Tańczące nóżki?
Tańczące nóżki.
Ty, ja cię chyba przed chwilą gdzieś widziałem, tak mi się wydawało.
Okej.
Yy, L J, zobacz, czy ktoś ma z nich tapsy.
E, kurwa, żem ja to...
On coś będzie żarł.
Stary, ja nie jestem w stanie tym spektatorem nic zrobić, ja mam odwróconą y, całą oś.
Kuźwa!
Oj, oj, oj.
Gdzie on był?
A co? Byłem koło niego przed chwilą. Minąłem go! Nie! Nie! Zło! Nie!
Kurwa Buster.
Kakuję! Quit game, uninstall, panel sterowania, programy i funkcje.
Rage quit! Nie!
No bywa.
Co tu się wyprawia?
Nie gram.
Normalnie to ja nie wiem.
Nie gram, nie gram elo.
Nie gram El.
Nawet trzech ojców miało ciężko.
No niestety.
No tak no jest, no.
Ja bym powiedział, że szans nie mieli.
No.
Co to za mutant? Czekaj. <laughs> Tak będę grał.
Ja wyszedłem.
Okej.
Ja też.
Odinstalowujesz już grę?
Tak, tak, już.
Dobra. <laughs> To tym super akcentem e, dziękujemy za oglądanie. Jeżeli odcinek wam się podobał, zostawcie koniecznie łapeczkę w górę, dodajcie film do ulubionych, udostępnijcie na fejsie. E, także tak, byliśmy tutaj ekipą, wszystkie kanały oczywiście w opisie.
Yep.
To tyle. Na razie, cześć, żółwik.
Cześć!
Na razie.